Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kanale Kota w Pierniku i nagrywam ten filmik ze wstępem już po raz chyba czwarty, bo co chwilę coś mi przerywa i po prostu zaraz dostanę szału jakiegoś i chyba wyjdę na balkon i zacznę krzyczeć. Słuchajcie, przede wszystkim witam Was bardzo, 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 bardzo serdecznie. Film ukaże się dziś, czyli będziecie mieli go, że tak powiem, wręcz na żywo. I ten wstęp ma na celu uświadomić Was, że filmy, które będę nagrywała po kolei teraz, w ciągu kilku dni, będą filmami, które Wy zobaczycie w jakichś odstępach czasowych. Więc uprzedzam, że będzie ta sama aranżacja i te same paznokcie, te same ręce <laughs> i właściwie tutaj się nic nie zmieni. Karty będą się zmieniały i różnorodne czytania, czy też no, filmy po prostu. Kochani, co zamierzam zrobić? To, co widzicie przed sobą, to jest rozkład dla panny na tak ogólnie, na bezczasowy po prostu, urodzinowy. O, tak bym mogła go nazwać. Potem chciałabym zrobić również dwa filmiki, czyli jeden na nów księżyca, drugi na pełnię księżyca. Może zaprezentuję też Wam jakiś rozkład, może zrobię kartę na miłość, może zrobię też jakąś tygodniówkę, czy na ten tydzień, czy na kolejny tydzień. Może też, kochani, będzie jakiś book haul, bo mam kilka książek, które zakupiłam, a których jeszcze zapewne Wam nie pokazywałam. No zobaczymy. No po prostu nagrywam ten wstęp, żebyście po prostu wiedzieli, że tutaj nic nie ma tak na bieżąco, że to wszystko będzie nagrywane po prostu w jednym, że tak powiem, ciągu, a filmiki będziecie Wy widzieć w różnych po prostu odstępach czasowych. Kochani, no nic, to by było tyle na tym wstępie. Dziękuję Wam serdecznie za wszelkie subskrypcje, za oglądanie kanału i za wszystkie komentarze. I jak najbardziej komentujcie, jak najbardziej wypowiadajcie się we wszystkich tematach tutaj przeze mnie podniesionych. Myślę, że będziemy się razem wspólnie na kanale w miesiącu wrześniu również dobrze bawić. Kochani, zapraszam Was. Do zobaczenia za chwilkę. Pa, pa.